Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Cię, człowieku rozumny. Nazywam się Dawid Mysior, to jest program Sprawki Okiem Katolika rano. Jest poniedziałek, 16 grudnia. Dziś wspomnienie świętego Euzebiusza, biskupa i męczennika. Święto trzeciej klasy. Wszystkie sprawy nasze prosimy Cię, Panie, natchnieniem Twoim uprzedzaj, a pomocą wspieraj, aby wszelka modlitwa i praca nasza od Ciebie się poczynała i przez Ciebie się kończyła. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Tematem rozprawki, która jak zawsze jest na końcu programu, jest czy moderniści wiedzą, co czynią, czyli różnica między ocenianiem a osądzaniem. Wpierw jednak zapraszam na sprawki. Niemcy. Jak informuje portal PCH24, niedawno zakończył się generalny remont berlińskiej archikatedry pod wezwaniem świętej Jadwigi. Świątynię wzniesiono i konsekrowano pod koniec XVIII wieku. Od tego czasu aż do dzisiaj gruntownie przebudowywano ją tylko raz, po zniszczeniach dokonanych przez wojska alianckie w roku 1943. Obecny remont rozpoczął się w roku 2018 i niestety całkowicie pozbawił świątynię sakrum. Nowy wystrój kościoła krytykowali nawet niekojarzeni z katolicyzmem publicyści. Jeden z nich, pan Kevin Gensheimer, napisał: Berlin jest bogatszy o kolejny kościół ewangelicki. Taka budowla nie może być katolicka. Kościoły katolickie nie wyglądają tak zimno, nago i bezdusznie. Natomiast metropolita Berlina, arcybiskup Heiner Koch, podczas ceremonii otwarcia świątyni stwierdził, że odnowiona katedra ma być docelowo miejscem zarówno dla katolików, jak i ateistów oraz innowierców. Szwajcaria. Agencja SPI, zajmująca się m.in. prowadzeniem statystyk dotyczących religijności, opublikowała najnowszy raport dotyczący apostazji w Szwajcarii. Według oficjalnych danych w roku 2023 67 tysięcy szwajcarskich katolików porzuciło swoją wiarę. Jak się okazuje, w roku 2022 liczba ta wyniosła ponad 34 tysiące. Oznacza to, że w ciągu roku liczba apostatów w Szwajcarii zwiększyła się niemal dwukrotnie. Wśród powodów porzucenia wiary szwajcarscy apostaci wskazali m.in. chęć uniknięcia podatków, utratę wiary oraz sugerowanie się decyzją bliskiego, który także odszedł z kościoła. Raport wskazuje, że wiernych tracą również grupy protestanckie. Z tak zwanego Kościoła Ewangelicko-Reformowanego w minionym roku odeszło prawie 40 tysięcy członków. Liczba ta jednak proporcjonalnie jest dużo niższa niż w przypadku katolicyzmu, gdyż wzrost liczby apostazji rok do roku wyniósł w przypadku protestantów 25%, a w przypadku katolików 97%. Trzecia sprawka to krótka żywotów świętych, dawka.
Dziś wspomnienie świętego Euzebiusza. Urodził się on około roku 283 na Sycylii. Już jako chłopiec przeniósł się do Rzymu, by poświęcić się stanowi duchownemu. 16 grudnia 340 roku przyjął święcenia biskupie z rąk papieża Juliusza I, który następnie wysłał go do Vercelli. Diecezja ta była w większości pogańska. Korzystając ze swobód, jakie Kościół otrzymał po 3 wiekach prześladowań, nowy biskup poświęcił się z niezwykłym zapałem pracy duszpasterskiej. Stawiał kościoły, głosił Słowo Boże i formował kapłanów. Spod jego ręki wyszło kilku późniejszych świętych. Według świętego Ambrożego Euzebiusz utworzył w Vercelli pierwszy w Europie klasztor. Za obronę świętego Atanazego na synodzie mediolańskim w roku 355 Euzebiusz został skazany przez wyznających herezję ariańską biskupów na wygnanie do Palestyny. Z wygnania pisał listy do wiernych, zachęcając ich, by wytrwali w prawowitej wierze. Po przejęciu rządów przez cesarza Juliana Apostatę wrócił do Vercelli. Zmarł 1 sierpnia 371 roku. Święty Euzebiusz jest patronem Vercelli i Piemontu. Belgia. Na początku grudnia w życie weszła najnowsza ustawa regulująca m.in. prawa pracownicze w Belgii. Ustawa dotyczy jednak przede wszystkim tzw. pracowników seksualnych, nadając im szerokie uprawnienia i prawną ochronę przed nadużyciami. Nowe prawo reguluje dostęp prostytutek do ubezpieczenia zdrowotnego, płatnego urlopu, zasiłku macierzyńskiego, zasiłku dla bezrobotnych i, uwaga, emerytur. Prostytutki mogą także zawierać umowy o pracę oraz mają normatywny czas pracy. Na pracodawców nałożony został natomiast obowiązek zapewnienia swoim podwładnym czystej pościeli, środków antykoncepcyjnych oraz instalacji przycisków alarmowych w miejscu świadczenia usług. Stacja Euronews wskazuje, że nawet w Niemczech i Holandii, które zalegalizowały tego typu praktyki znacznie wcześniej, tak kompleksowej ochrony pracowniczej jak w Belgii nie ma. A zatem niemal pełna normalizacja amoralności. Dokąd zmierzasz, Europo? To była sprawka czwarta, a po niej reklama. Uwagi warta.
Dziś, mój drogi słuchaczu, chcę polecić Ci dwie nowości książkowe wydawnictwa Dębogóra. Obie pozycje są związane z nadchodzącymi świętami Bożego Narodzenia, a ich adresatami są dzieci. W książce Descendi, prowadzona przez proroka Izajasza Marcysia, ze zdumieniem odkrywa bogactwo liturgii Adwentu i Bożego Narodzenia w tradycyjnym rycie rzymskim i gorliwie przygotowuje się do pierwszej komunii. Marcysia poznaje biblijne historie zapowiadające przyjście Mesjasza i obserwuje narodziny Jezusa w stajence. Przygotowuje się do spowiedzi, przyjmuje pierwszą komunię świętą i uczestniczy w uroczystej pasterce w tradycyjnym rycie. Descendi to książka dla dzieci, traktująca je bardzo poważnie, nie infantylnie. Jest bogato ilustrowana przez panią Joël Dabadi, znaną polskiemu czytelnikowi z Mszalika Tarsycjuszek. Lektura może być wspaniałym przygotowaniem do świętowania Bożego Narodzenia oraz przyjęcia pierwszej Komunii Świętej. Docenią ją zarówno młodzi, jak i starsi. Boży Roczek to przeurocza książka pani Ewy Szelburg-Zarembiny, ukazująca świat pięknej przyrody, sympatycznych zwierząt i dobrych ludzi. Świat, w którym Pan Jezus, Matka Boża i święci są realnie obecni dzięki modlitwie, dzięki nieustannemu odwoływaniu się do ich wstawiennictwa. Świat żyjący zgodnie z odwiecznym rytmem wyznaczanym przez naturę i jej Stwórcę. Książka składa się z opowiadań dla dzieci na cały rok. Opowiadania są związane z kolejnymi świętami i ważnymi wydarzeniami roku. Ciekawe, ładne, mądre, pogodne, doskonale nadają się na wieczorne wspólne czytanie do snu. Pięknie ilustrowana lektura w sam raz dla dzieci i ich rodziców. Linki do książki Descendi i Boży Roczek znajdziesz, mój drogi słuchaczu, jak zwykle w opisie tego odcinka. Na kod sprawki przysługuje zniżka 10% na obie te książki i wszystkie inne pozycje wydawnictwa Dębogóra. Redakcja Sprawek Okiem Katolika bardzo poleca. Francja. W sobotę 7 grudnia po pięcioletniej odbudowie spowodowanej dotkliwym pożarem ponownie otwarta została jedna z najważniejszych katolickich katedr na świecie, Notre Dame w Paryżu. Z tej okazji w świątyni odbyło się uroczyste nabożeństwo oraz odprawiono mszę świętą. W wydarzeniu udział wziął m.in. prezydent Francji pan Emmanuel Macron, prezydent elekt Stanów Zjednoczonych Donald Trump, prezydent Polski pan Andrzej Duda, brytyjski książę William, a także głowy państw Włoch, Niemiec, Ukrainy, Belgii i Luksemburga. Niestety uroczystości związane z zakończeniem odbudowy katedry obfitowały także w liczne profanacje, w tym masowe udzielanie Komunii Świętej na rękę, którą przyjęła m.in. francuska pierwsza dama, czyli pani pan Brigitte Macron, żyjący z prezydentem Macronem jedynie w cywilnym związku.
Były radny powiatu piasecznego pan Sergiusz Muszyński skomentował sprawę w serwisie X. W jego wpisie czytamy: Komunia bez żadnych oznak czci, na rękę, udzielana osobie, która jawnie żyje z mężczyzną bez ślubu kościelnego. Brigitte Macron. Duchowni w pstrokatych strojach, masoński stół jako ołtarz. Oto kwintesencja Novus Ordo i Kościoła Soborowego. Kanada. W czwartek 5 grudnia lewicowy rząd z premierem Justinem Trudeau na czele poinformował o kolejnym dość kuriozalnym pomyśle na rzecz zwiększania bezpieczeństwa. We wspólnej konferencji prasowej udział wzięli szefowie resortów bezpieczeństwa publicznego pan Dominique Leblanc, Obrony Narodowej pan Bill Blair oraz Usług i Zamówień Publicznych pan Yves Duclos, którzy przekazali mediom komunikat w sprawie rozszerzenia zakazu sprzedaży broni o kolejne 324 rodzaje. Dodatkowo, na mocy nowych przepisów dotychczasowi właściciele broni nie będą mogli jej nikomu przekazać. Broń tę planuje odkupić resort obrony, by przekazać ją na Ukrainę. W tym celu opracowywane są już nowe regulacje prawne, które mają wejść w życie jesienią 2025 roku. Ogłoszenie kolejnego aktu prawnego ograniczającego dostęp do broni w Kanadzie zbiegło się z 35. rocznicą strzelaniny w Montrealu. Choć dla większości, tak to nazwijmy, zdemilitaryzowanego społeczeństwa Polski może to wydawać się nieoczywiste, ale czynnikiem, który najbardziej utrudnia wprowadzenie w danym kraju rządów autorytarnych, jest właśnie powszechny dostęp do broni. Siódma sprawka to krótka katechizmu, dawka. Ksiądz Matthias Gaudron, Katechizm o kryzysie w Kościele. Rozdział 3. Sobór Watykański II. W jaki sposób liberałowie zawładnęli soborem? Dzięki poparciu Jana XXIII i Pawła VI siły liberalne i neomodernistyczne mogły wprowadzić do tekstów soborowych wiele własnych tez, więcej nawet niż się początkowo spodziewały. Schematy, jakie zostały pieczołowicie sporządzone przed soborem przez komisję przygotowawczą, a które tchnęły wiarą katolicką, o których sobór miał dyskutować i nad którymi miano głosować, zostały podczas pierwszego posiedzenia odrzucone i zastąpione przez nowe, przygotowane przez liberałów schematy. Na soborze była grupa około 250 do 270 biskupów, którzy chcieli bronić tradycji Kościoła i którzy potem zrzeszyli się w Coetus Internationalis Patrum. Przeciw nim stała jednak grupa liberalnych kardynałów i biskupów, którzy stworzyli tzw. Sojusz Reński. Nazwa Sojusz Reński pochodzi stąd, że jego przywódcami byli prawie wszyscy biskupi, których biskupstwa leżą nad Renem.
Grupa ta była bardzo dobrze zorganizowana i codziennie zalewała sobór drukami, w których instruowano biskupów, jak mają głosować. Większość biskupów była niezdecydowana i byłaby gotowa wesprzeć konserwatystów. Stanęła jednak po stronie liberałów, ponieważ widziała, że przywódcy Sojuszu Reńskiego są osobistymi przyjaciółmi papieża, a niektórzy z nich, jak kardynałowie Dopfner, Suenens i Lercano, zostali mianowani moderatorami soboru. Ksiądz Hans Küng, teolog frakcji postępowej, wyraził raz podczas soboru swoją radość z tego, że marzenie małej mniejszości urzeczywistniało się na soborze. Powiedział: nikt, kto był tutaj na soborze, nie powróci do domu takim, jakim tu przybył. Samemu nigdy nie spodziewałbym się tak wielu śmiałych i wyraźnych oświadczeń biskupów. W międzyczasie okazało się, jakiego ducha dzieckiem jest Küng. Obok nieomylności papieża i bóstwa Chrystusa neguje on większość chrześcijańskich dogmatów, także nawet posoborowy Rzym odsunął go od nauczania. Nie lepiej ma się sprawa z księdzem Karlem Rahnerem, ale od tego miejsca zaczniemy, mój drogi słuchaczu, jutro. Litwa. Jak informują litewskie media, Sąd Okręgowy w Wilnie wydał kuriozalny i niebezpieczny wyrok. Choć orzeczenie zapadło w listopadzie, zostało ono ujawnione przed kilkoma dniami za sprawą wpisu w mediach społecznościowych autorstwa jednej ze stron postępowania. Proces dotyczył uznania kobiety będącej w homoseksualnej relacji z inną kobietą za matkę dziecka swojej partnerki. Biologiczną matką dziewczynki, która od dawna zdaniem sądów ma już dwie mamy, jest pani Birute Sabatauskaite, określająca się jako kontrolerka do spraw równości szans. Jej homoseksualną partnerką jest natomiast dyrektor Litewskiego Centrum Praw Człowieka, pani Jurate Juszkeite. We wpisie nowej matki dziewczynki czytamy: od dziś nasza rodzina czuje się bezpieczniejsza. Sąd Okręgowy w Wilnie wydał wyrok, który uznaje mnie za matkę naszej córki. Sprawa jest precedensowa. Dotychczas w litewskim sądzie nie zapadł podobny wyrok, a litewskie prawo nie reguluje tzw. związków partnerskich lub małżeństw osób tej samej płci. Tym samym Litwa zrobiła dość duży krok w kierunku uśmiechniętej Europy. Polska. W środę 4 grudnia we wspomnienie świętej Barbary, patronki m.in. górników, pod budynkiem Ministerstwa Przemysłu w Katowicach odbył się protest radykalnej organizacji klimatystycznej Greenpeace. Manifestacja rozpoczęła się przed godziną 7 rano. Liczni aktywiści zebrali się przed drzwiami budynku ministerstwa a część wspięła się na fasadę, wywieszając baner z napisem „Węgiel jest skończony, przestańcie ściemniać”. W komunikacie organizacji czytamy: Dzisiaj aktywiści i aktywistki Greenpeace protestują pod Ministerstwem Przemysłu. Domagają się, aby rząd Donalda Tuska przestał okłamywać społeczeństwo i opracował realny i sprawiedliwy plan odejścia Polski od węgla. Polska polityka energetyczna opiera się na kłamstwie, że węgiel ma przyszłość. Protest ekoaktywistów spowodował kolejne utrudnienia ruchu w centrum miasta. Policja nie zdecydowała się usunąć protestujących, ograniczając się do zabezpieczenia terenu wokół rządowego budynku. Jak długo jeszcze obcy kapitał będzie mógł na terenie Rzeczpospolitej po pierwsze prać mózgi nierozgarniętej młodzieży, strasząc ich katastrofą klimatyczną, po drugie oduczać ich prawdziwej pracy na rzecz aktywizmu i po trzecie tak bardzo uprzykrzać życie Polakom. Czy nie należałoby w naszej ojczyźnie zakazać funkcjonowania jakichkolwiek tzw. NGO-sów finansowanych z zagranicy? Ostatnia sprawka to krótka rozprawka. Dziś chcę powiedzieć o kolejnej przeszkodzie, jaką obserwuję na drodze do powrotu Polaków do tradycji katolickiej. Funkcjonuje pewna niejasność, moim zdaniem intencjonalnie wstrzyknięta do rozumów katolików, odnośnie pojęć oceniania i osądzania. W swoim życiu naprawdę tysiące razy widziałem, jak słuszna ostrożność przed osądzaniem zamieniała się w niesłuszną ostrożność przed ocenianiem. I oto, by nie osądzać, wielu ludzi straciło odwagę, by mówić: to i to jest złym postępowaniem, ta osoba robi źle. Wszak kim jestem, aby osądzać, prawda? Tymczasem zdanie ta i ta osoba robi źle, nawet bardzo źle, nie jest osądem, ale oceną czynów. Osąd pojawiłby się, gdybyśmy rozstrzygali o poziomie świadomości tej osoby, o tym, na ile coś jest zawinione, a na ile niezawinione. Określali intencjonalność, wyrokowali, na ile ta osoba jest zła i temu podobne. A stwierdzenie ona robi źle nie jest osądem. Jak to się ma do tradycji? Otóż myślę, że przynajmniej w pewnym stopniu to właśnie ta niejasność pojęciowa niezwykle ogranicza wielu w dostrzeżeniu, co tak naprawdę się dzieje w Kościele. Bo kimże jesteśmy, aby osądzać ludzi, którzy coś robią? Tymczasem nie osądzamy ich, oceniamy to, co robią. Określeni ludzie w trybie błyskawicznym, bo w trakcie około 60 lat zmienili w Kościele niemal wszystko. I moim zdaniem w pewnym stopniu ludzie nie chcą tego zobaczyć, bo boją się, że to byłoby osądzanie kogoś. No przecież ci ludzie nie mogli chcieć źle, pewnie robili to w dobrej wierze i temu podobne.
Tymczasem do oceny tego, co się stało, nie jest w ogóle potrzebne ani chyba nawet wskazane spekulowanie, w jakiej wierze ktoś coś robił. Burzenie jest burzeniem, niezależnie jaki poziom świadomości ma operator buldożera. Weźmy na przykład ograniczanie, choć to słowo zbyt miękkie, totalne tłamszenie i rugowanie mszy świętej tradycyjnej, o czym powszechnie przecież się nie wie, jakby zastąpienie starej mszy nową nastąpiło wszędzie bezboleśnie i przy zachwycie wszystkich. Tak nie było. W wielu miejscach duchowni i wierni błagali, żeby było po staremu, ale dowiadywali się, że nie, ma być po nowemu. Ileż razy słyszałem argument, że to dlatego, aby było jednolicie, bo wtedy będzie jedność. I te same osoby najczęściej mówią, że msza tradycyjna i nowa msza to jest to samo, tylko trochę inaczej. Tymczasem kryje się tu pewien kruczek. Otóż, tak to nazwijmy, rewolucjoniści zwyczajnie widzieli, że tam, gdzie pozostawia się równolegle mszę tradycyjną i nową mszę, ta stara przyciąga nie tylko przyzwyczajone staruszki, ale też młodych. Widzieli to i stąd taki rygor w eliminowaniu tej mszy. I teraz wracamy do pytania, jak można w ogóle sugerować taką nikczemność? Czy to nie jest osądzanie? Nie, ponieważ nie mówię, dlaczego ktoś to robił, co wtedy sobie myślał i jaki był naprawdę jego cel. Mówię tylko, że to robił i że to było bardzo złe. Bardzo, bardzo złe. Oby jak najwięcej katolików umiało odróżnić ocenianie od osądzania. To powinno bardzo otworzyć rozumy, naprawdę. Maryjo, posłuż się mną dziś jak chcesz. Wykorzystaj mnie jak chcesz, byle tylko choć jeden grzesznik zszedł z drogi zatracenia, poszedł do spowiedzi świętej i zwrócił się ku Panu Jezusowi. To na dzisiaj wszystkie sprawki Okiem Katolika rano. Jeżeli chcesz nam pomóc, daj proszę łapkę w górę pod tym filmem na YouTube i napisz co najmniej pięciowyrazowy komentarz. A jeżeli chcesz wesprzeć zespół Sprawek Okiem Katolika finansowo, regularnie na Patronite lub tutaj na YouTubie, albo jednorazowo przez wpłatę najmniejszej chociaż kwoty, to szczegóły, jak można to zrobić, znajdują się w opisie tego odcinka. Wszystkim bardzo dziękuję i przypominam, że wczoraj, w niedzielę 15 grudnia, została odprawiona kolejna już msza święta tradycyjna w intencji o Boże błogosławieństwo dla wszystkich dobrodziejów naszej pracy. O terminie kolejnej mam nadzieję poinformować niedługo. Mój drogi słuchaczu, życzę Ci błogosławionego dnia i całego tygodnia. Święty Euzebiuszu, módl się za nami. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Mam nadzieję, że do przeczytania na www.sprawki.pl i do usłyszenia jutro. Zostań z Panem Bogiem.